Witajcie, drodzy słuchacze. Witajcie, drodzy słuchacze. Dzisiaj czytam wam mój pamiętnik pod tytułem Urywki z mojej pustelni. Będę wam czytał, jak będę miał ochotę na niego. Nie wszystko będę czytał, bo to są osobiste bardzo rzeczy czasami. Jak to w pamiętniku. Urywki z mojej pustelni. Te opisane wydarzenia dzieją się każdego dnia. Tu wszystko się zdarzyło. Każdego dnia zażywam cudownej wolności. Wstaję rano, nie myślę o niczym. Wolny i niezależny. Planuję nowy dzień.
Dzisiaj czytam wam mój pamiętnik
Powoli mija czas. Dni, miesiące i lata. Kolejne godziny i pory dnia.
pod tytułem Urywki z mojej pustelni.
Piszę, bo tak umiem się wyrazić.
Będę wam czytał, jak miał ochotę
Rysuję ten czas, co upływa i zamieniam go w opowieść, która tu właśnie się toczy.
na niego. Nie wszystko będę czytał.
Mija wszystko. Kiedyś odejdzie, ale nie teraz, ponieważ wszystko da się opowiedzieć.
Pamiętnik.
Słucham ulubionej muzyki. Właśnie zjadłem obiad. To codzienny rytuał.
Urywki z mojej pustelni.
Picie trzech kaw dziennie lub więcej.
Pisane
Spacer z psem do lasu.
wydarzenia dzieją się każdego dnia.
Na grzyby.
Wszystko się zdarzyło. Każdego dnia
Taka miła codzienność,
zażyłam cudownej wolności.
którą ciągle odwiedzam, kiedy otwieram oczy, z uśmiechem witam każdy dzień, celebrując tę chwilę bez końca.
Wstaję rano, nie myślę o wolny i niezależny.
Wiele jest dni do pisania, potem zamieniam.
Planuję nowy dzień. Powoli mija czas. Dni, miesiące i lata. Kolejne godziny i pory dnia.
Wszystko w jeden tekst.
Piszę, bo tak
Zmieniam tylko czas, choć jest rzeczywisty.
umiem się wyrazić. Rysuję ten czas, co upływa, zmieniam
Wszystko ma swoją porę. Każdy ma swój nieprzymuszony sposób.
go w opowieść, która tu właśnie się toczy.
Istnieje tu w moim świecie,
Mija wszystko.
który zawęża się do kilku osób z mojej rodziny czy przyjaciół i znajomych.
Kiedyś odejdzie, ale nie teraz.
Utkane chwile z pajęczej sieci przynoszą smutek i radość.
Muzyka z radia wolno płynie.
Ponieważ wszystko da się odpowiedzieć.
Wiadomości podają z głośnika, płynie tekst.
Słucham ulubionej muzyki.
Banalne treści, niezwykłe dramaty, inne wydarzenia.
Właśnie zjadłem obiad.
Składają się na cykl.
Postanowiłem na rytuał.
Co godzinę trąbienie powtarzane. Taka monotonia, tylko to wszystko ma jakieś znaczenie.
Picie trzech kaw dziennie. Jem. Spacer z psem do
Złe i dobre informacje.
lasu.
Obwieszczanie przez spikera.
Na grzyby.
Cała ta celebra i chwila, co zmienia się w dramat lub sukces.
Taka miła codzienność,
Paplanina słów i innych treści obwieszcza całemu światu tą czy inną niespodziewaną czy zagadkę.
którą ciągle odwiedzam. Kiedy otwieram oczy, z uśmiechem witam każdy dzień.
Tam są ukryte myśli, dobre i te złe, a wszystko delikatnie poukładane.
Celebrując te chwile bez słów. Wiele jest dni do pisania, potem
Mijają kolejne dni i cały czas wszystko się zmienia.
zamieniam.
Jak w kalejdoskopie. Płynie czas niepospolity, niebo ubarwione obłokami. Czas na trzecią kawę, więc kolejno następuje. Brak internetu zmusza ludzi do upadku. Pozostaje nam telewizornia i radio.
Wszystko w jeden tekst.
Jednak można to
Bo tak zmieniam tylko czas, choć jest rzeczywistość.
wszystko zlekceważyć i iść na spacer z psem.
Wszystko ma swoją porę.
Zapomnieć, co było i niech myśli płyną, jak muzyka niosąca ukojenie.
Każdy ma swój nieprzymuszony
W tym dniu, który nadchodzi już powoli, który odchodzi już powoli w zapomnienie.
sposób. Nie tu w moim świecie,
Minie kolejny, czasem niechciany dzień.
który zawęża się do kilku osób z mojej rodziny czy przyjaciół,
Wszystko rozpłynie się w czarnej nocy. Odejdą wspomnienia zamienione w błogi i odżywczy sen.
znajomych. Utkane chwile w pamięci życiu przynoszą smutek i radość.
Coś na pewno się zmieni. Rzeczywistość się spłaszczy i zmieni w majaki senne. Zobaczymy to od nowa, malowane atramentem.
Muzyka z radia płynie.
Wszystko teraz jest tylko puzzlami.
Wiadomości podają z głośnika płynie tekst.
Nie do końca można to ułożyć. Tylko część tej zagadki się wyjaśni.
Banalne treści, niezwykłe dramaty, inne wydarzenia.
Trzeba więcej zrozumieć i przeżyć, aby potem wyszła upragniona całość.
Składają się na cykl. Co godzinę trąbienie powtarzane.
Teraz wszystko się odmieniło. Każdego nowego dnia zmienia się cały tekst, kształt wszystkiego.
Taka monotonia, tylko to wszystko ma jakieś znaczenie.
Nowy dzień niesie z sobą wyzwanie, opowieść, pewne znaczenie i można go przeżyć od nowa.
Złe i dobre informacje. Obwieszczanie przez
Jak pierwszy promień słońca, który ogrzeje nam twarz.
sfera. Cała ta celebra i chwila zmienia się w dramat.
Tak codziennie uśmiechamy się do siebie, pełni ciepła, życzliwości, radości. Naturalnie, bez pośpiechu.
A planina słów
Wstajemy z łóżka i zaczynamy nowy, piękny dzień.
i innych treści obwieszcza całemu światu.
Właśnie tak.
To Czy inną
To należy zrobić.
niespodziewaną, otwiera moc zagadki.
Zaangażować się bez reszty, wypełniając dzień czymś nowym i cudownym.
Tam są ukryte myśli,
Powinno to być nawykiem oczywiście pozytywnym.
dobre i te złe, a wszystko delikatnie
Kolejny dzień odleciał w przeszłość i nie ma co do niego wracać.
poukładane. Mijają kolejne dni.
Zamienił się w miłe wspomnienie. I dobrze.
Cały czas wszystko się zmienia, jak w kalejdoskopie.
Przyjdzie następny i miesiąc.
Płynie
Popłynie czas, coś powstanie.
czas niepospolity, niebo ubarwiona
Nowa treść nasyci kolejne wyzwanie. Kolejny dzień się zaczął.
to zna trzecia faza, więc kolejno następuje.
Odpaliłem laptopa.